Dobrze, witamy. Ja, Jarek, witamy. No i teraz wyścig.
No. Siema.
Musimy to wygrać.
Prawą stroną jedź.
Dobra. Czekaj, ja tutaj trochę nie wyrobiłem.
Jedziemy.
Jestem przed tobą. O, drzewo! Dobra, ty mnie już wyprzedziłeś o bardzo dużo.
Ej, co ty?
Jezu! Ej, czekaj na mnie.
Teraz będzie skok zaraz.
Tak, wiem. To było w drugiej misji, alpinista, nie?
No.
Kurde, dlaczego tak ciężko się tym prowadzi? Pyk, sobie skoczyłem. Widzę cię. Przez chwilę cię widziałem.
I teraz najgorsze.
Teraz właśnie to jest najfajniejszy ten skok. Dobra, ja już tam jadę z tej góry. Juhu! Dobra, ja już jadę. Będziesz pierwszy. Ale dobra.
Już.
Przegrałem, nie. Ale dobra. Pik. No i to była taka króciutka misja. Przegrałem, ale dobra.
No.
To była taka króciutka misja, subskrybować, no i na razie.
No.